Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest oczywiście kolejna aktualizacja, między innymi kolejne konie na wyprzedaży, nowy wyścig, spoilery nowych zestawów, postaci w Star Stable oraz zmiana magicznych koni, ale zanim oczywiście do tego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Arkadiusz Bednarz, Blue Lila oraz Anna Obara. Jeśli chcesz mieć możliwość znalezienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć oraz na przykład dołączyć do mojego klubu, to oczywiście na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. Dobra, więc może pierwsze co, to pójdziemy sobie obczaić ten wyścig. On jest na ranczu Starshine. Jak widzicie, dzisiaj jestem na Popcorn, ponieważ Solo Solo jest już wytrenowany, więc został nam ostatni Pintabian do wytrenowania, więc bardzo fajnie. W ogóle możecie pisać, jak się wam podoba mój zestaw na Popcorn, bo mi się mega podoba, naprawdę jestem z niego mega zadowolona. Dobra, jesteśmy na ranczu Starshine, a i tutaj jest oczywiście nasz kochany i lubiany Guillermo Lasagna. Oczywiście, jeśli ktoś zgłodniał, to bardzo mi przykro, ja też zgłodniałam niestety. Uważamy, że to idealna okazja, aby jeździć. Dobra, gada to samo, tylko że dobra, inspirowany wyścig z zawodami typu Western Trial. By wziąć w nim udział, musisz przejechać na Pintabianie, koniu rasy Quarter lub Morganie. Ja jestem bardzo zła, dlaczego na przykład tutaj nie ma American Paint Horse'a albo Appaloosy. Przecież to też są westernowe konie, a skoro to jest westernowy wyścig, to przecież logiczne, że musimy jechać na westernowym, no ale dobra, Pintabian może być, a my oczywiście mamy Pintabiana, więc sobie przejdziemy ten wyścig. To jest wyścig ze spoilerów. Ja kiedyś na jakimś odcinku mówiłam też o nim, bo właśnie C C Creations udostępniła trasę tego wyścigu, więc sobie teraz go przejedziemy. No chyba, że ten wyścig był, ale wrócił? Bo mam takie déjà vu, ale prawdopodobnie mam déjà vu przez to, że właśnie widziałam ten wyścig na spoilerach. W ogóle patrzcie, nie wydaję pieniędzy na marne. Tego pieska, którego ostatnio kupiłam, mam teraz w torbie i on jest wykorzystany, więc bądźcie ze mnie dumni. Dobra, teraz slalom. Ja myśla, ja myślałam, że to się da tak zepsuć, jak wiecie, jak na ranczu Starshine i takie, a dobra, plus pięć punktów dostanę, co tam. A tu nie. Tutaj można się zabić o ten pachołek. Czy to w ogóle jest bezpieczne dla konia? Podejrzewam, że ten koń po takim walnięciu powinien jechać do szpitala. Dobra, i możemy pojechać to jeszcze raz, prawda? Będzie ewolucja! Ej, robimy ewolucję. Evolution time! Jej! Ja już zawsze będę patrzeć na to jako ewolucję. Czekajcie, co? Jezus, ja się zastanawiałam, co to jest, a to jest od tego... Albo od tej babki tam mewa. Myślałam, kurde, że kolejny jakiś latający stwór, jak ostatnio mister Koza. Już myślałam, że kolejny jakiś, kurczę, bug. Generalnie wyścig jest fajny, przyjemny. Bardzo fajnie, że ma plus pięćset. Ja oczywiście będę się starać codziennie go jechać, bo naprawdę się opłaca. No to jest chyba jego największa zaleta, że jest <laughs> pięćset punktów za to. Ale powiem wam, że te beczki na przykład mnie troszkę irytują, bo te konie nie umieją zakręcać po ludzku. I na ranczu w Starshine jak są te beczki, to przynajmniej te konie skręcają tak bardziej, a tutaj nie na tym wyścigu i nie wiem, jaka w tym logika i trochę mnie to irytuje. Tabiano, Mozzarella, pizza, Mario, stracciatella. Dlaczego to oko jest tutaj? Czemu ono jest tu tak z dupy, nie jest tutaj bliżej? Boże, jak tragicznie wygląda to oko! To jest jakieś trzecie oko. Dzięki za uczestnictwo! Dostaliśmy pięćset punktów, bardzo dobrze. Dobra, myślę, że jest dobry czas, żeby pójść na bazarek i wydać trochę Star Coins. Bo niestety, jak słyszeliście, albo nie słyszeliście, chyba jeszcze nie mówiłam, ale na bazarku są American Painty oraz druga rasa, ale to wam pokażę, jak dojadę. Siema! Fajna bieżnia, mordo. Dobra, mamy nasz bazarek i mamy nasze konie na przecenie. Pierwszą rasą na przecenie są American Paint Horse, jak już mówiłam, no a drugą to są Haflingery. Ja Haflingisie, one są w ogóle mega słodkie, je kocham, ale nie mają zbyt dużej gamy wyboru do kupienia, jeśli chodzi o maści. Są mega słodkie i mega, boże, polecam każdemu. Jeśli ktoś nie ma Haflingerów, to naprawdę musicie kupić, ale no po prostu nie podobają mi się te inne. No ja mam tylko tego i tego, ewentualnie ten mi się podoba, ale nie wiem, czy jest sens kupywania go specjalnie, prawdopodobnie nie, więc sobie obejrzymy painty, jakich jeszcze nie mam. No nie mam tego <laughs> paintu, ale chyba go kupię, powiem wam, ten jest w ogóle śliczny. Tego też nie mam, ale kurde, jakoś nie wiem, czy go chcę kupować, tak szczerze. No i tego nie mam painta na pewno, tego z wąsami, ale on mi się trochę źle kojarzy, ten paint, no. Tego painta nie mam i się też zastanawiam, tak szczerze. Ale dobra, najpierw kupimy tego. Stwierdziłam, że nazwiemy go Apple Blood. Yy, wspierający będą wiedzieli <laughs> dlaczego. Pewnie się ucieszą. Trochę wygląda jak klacz, więc ja bym dała, że to będzie dorosła klacz. No i dobra, jednak tego chyba sobie też kupię, nie ukrywam, że jestem trochę powalona, ale cóż. A tego konia nazwę Bubble Tea, bo po prostu tego imienia nie mam, a ono jest cudowne, polecam Bubble Tea, mega koń. No nie mam tego jeszcze painta i tego, ale nie wiem, czy ja chcę je kupować. Ale ten ślicznie wygląda z warkoczykiem. Dobra, nie, ta grzywa mnie kupiła, co nie? Sorry, ta grzywa mnie kupiła, jakby... <laughs> Biedny star koń, zamiast kupować nowe konia, to ja kupuję stare na przecenie. Dobra, a ten koń będzie się nazywał Step Uncle, nie pasuje. Pipi po prostu, <laughs> nie wiem dlaczego, ale nie będzie się nazywać Pipi. Słodkie imię, dlaczego ten jest... Aha, dobra, dobra, bo kupiłam grzywę, nieważne, już sobie, już teraz wiem. Wyślimy do stajni Pipi. Oczywiście zawsze American Paint Horse'ami się jaram. No nie kupiłam jeszcze jednego tylko, ale dobra, już nieważne, nie kupuję tamtego, jakoś mi się nie podoba już tak, znaczy nie podoba, no nie wiem, może kiedyś go kupię, zobaczę. Zmieniły się magiczne konie i dlatego w tym momencie tam do nich pojedziemy, bo jak pewnie zdążyliście zauważyć, bądź nie, ostatnio magiczne konie się pojawiają po prostu tylko tu i one się po prostu czasem zmieniają, więc one są tutaj. Osobiście mam tego konia, tego czerwonego smoka nie mam i szczerze muszę wam przyznać, że się zastanawiam, czy go nie kupić, tylko i wyłącznie dla tej, dla tej jego wersji, ale szczerze to nie wiem. Nie wiem, nie wiem, bo nie chcę mi się wydawać Starcoinsów, ale polecam te konie. Jeśli nie macie żadnego z tych, to je bardzo polecam. Tak, jeśli chodzi o magiczne konie, to by było na tyle. A my w tym momencie przejdziemy sobie do nowych zestawów.
Westernowych zestawów oraz ciuchów i zwierzątek. Oczywiście jak zawsze C C Creations udostępniła film ze spoilerami, tym razem są to spoilery z westernowymi outfitami. Jest ich aż osiem. Nie wiem, co oni się tak przyczepili tych westernowych zestawów, ale dobra. Ja nie narzekam, ale podejrzewam, że chyba zaczęli liczyć, ile jest tych klasycznych, ile westernowych i tak stwierdzili, że dobra, to nad-, nadrobimy trochę. Ostatnio też mieliśmy właśnie takie pastelowe. Pierwszy zestaw jest taki niebiesko-brązowy, bardzo mi się te kolory podobają. Kapelusz, piękny kapelusz, na pewno kupię. Spodnie, jestem mega fanką w ogóle westernowych spodni, więc też prawdopodobnie kupię i naprawdę ten zestaw mi się podoba, chciałabym go mieć. Mamy drugi zestaw, który też jest prześliczny, tylko że te zestawy zaczynają być bardzo podobne do swoich poprzedników, zwłaszcza na przykład siodła. One są praktycznie identyczne, tylko troszeczkę w innej tonacji, więc ja bym aż tak już się na tym nie skupiła. O, tutaj mamy w ogóle fajny outfit, który przypomina mi trochę westernowy outfit z zimowej wioski, bo jest właśnie brązowy kapelusz, na który tak długo czekałam i w końcu on się pojawił na zimowej wiosce, ale tutaj widzę, że i tak będzie nowy brązowy kapelusz, ale bardzo mi się też te spodnie podobają. I mamy kolejny outfit, jest to outfit zielono-brązowy, też ciekawy. Oczywiście mamy tutaj bosal tym razem. Ten czaprak mi się jakoś tak nie podoba. Trochę mam wrażenie, że jest taka pikseloza i trochę mi się ten wzór nie podoba, bo jest taki zwyczajny. Ale kolor... Boże! Ta torba ma takie detale słodkie. Ona ma podkówkę i kapelusz i gwiazdki. Te outfity są zbyt piękne. No dobra, outfit na postać nie za bardzo mi pasuje. Podobają mi się spodnie, okej, spodnie są fajne. I buty, i rękawiczki. Koszulka, nie wiem, no ja nie lubię za bardzo, jak nasza postać nosi krótki rękawek, bo po prostu te ręce są takie jakieś... Tak wiem, że nowe postacie będą gorsze, więc no cóż. Dlatego raczej zrezygnuję z tej bluzki. No czapka to nie moje klimaty. Kurczę, ładny jest ten kolor zielony. Dobra, mamy teraz kruczo-czarny zestaw niczym z Halloween, ale ja kocham czarne sety po prostu i ten set jest taki, Jezus, mocny, taki z jajem, wiecie. Też mi się mega podoba. No będę musiała sobie zrobić sprawdzenie tego, co mam i chyba powymieniać te siodła niektóre, bo ja mam czarne siodło jeździeckie, westernowe, tylko że ono jest jakby stare już. O Boże, buty czarne, tak, westernowe, spodnie też cudowne. No tylko że ta czapka znowu, szkoda, że nie, znaczy szkoda, że nie kapelusz. W sumie mamy czarny kapelusz westernowy w S S O, więc to co nieważne, ale generalnie ten zestaw też jest strasznie blisko mojego serca, naprawdę. Znowu Star Coinsy będą wydawane. Dobra, mamy kolejny zestaw. Jest on znowu brązowy, ale jakiś jaśniejszy brązowy. O Boże, piękne są te szczegóły na bosalu i na siodle. Coś cudownego. Ten czaprak, w sensie ten pad, on ma takie funfle, takie <laughs> funfle. Tak naprawdę to to się nazywa kutasy chyba, ale nie będę mówić tego tutaj, bo tak się kiedyś używało. Piękne jest to. Boże, te detale na tym kapeluszu. Jezu, jak ja kocham to, że S S O dodaje nowe kapelusze. Kocham kapelusze jeździeckie, takie kowbojskie, naprawdę uwielbiam. No, to jest taki typowy jeździecki strój, ta kurtka, ale nie za bardzo przypadam za takimi kurtkami, przynajmniej ta w S S O nie wygląda za bardzo fajnie. Buty fajne nawet. Zobaczę, czy je kupię, ale spoko. No i krótkie spodenki, nie mój styl totalnie. Dobra, mamy kolejny zestaw i on jest niebiesko-brązowy, okej. Boże, ten też ma takie funfle fajne. Ta torba też jest piękna, no i to siodło z tymi detalami. Jezus Mario. Ja kapelusze będę musiała mieć wszystkie i mnie to nie obchodzi. Boże, cudowne są te spodnie. Cudowne, że ten jeans wystaje spod spodu. Westernowe czapsy. No i mamy zestaw, który muszę mieć totalnie, bo ja kocham pomarańczowy. Pomarańczowy to jest mój ulubiony kolor. Ten bosal nie do końca pasuje, szczerze, ja bym wolała czarny cały bosal. Tylko że popręg jest biały i dlatego niby, no ale okej. Ale Boże, są te funfle w ogóle przy tym pomarańczowym czapraku. Jezus Maria, cudowne. Ten cały zestaw, cały, cały muszę mieć. Połączenie czarnego i pomarańczowego to jest moje marzenie, naprawdę. To siodło jest najlepsze siodło czarne, jakie widziałam. To poprzednie czarne to był pikuś. Jeśli chodzi o outfit postaci, to jest trochę gorzej, o trochę, o wiele bardziej gorzej. Jedyne, co mi się podoba, to buty, tak <laughs> naprawdę. No i mamy kolejny zestaw, jest on znowu taki beżowy. Tym razem mamy tutaj taki halter, więc spoko, ten halter jest lepszy niż bosal, moim zdaniem tamten beżowy. To Boże, to siodło ma takie fajne wypustki, mi się to kojarzy z takimi butami. Są takie buty z takiej skóry i one często na lato i one są takie właśnie jakby kowbojskie buty i one są z takimi wypustkami i mi się to z tym kojarzy, ale też jest prześliczny. Ten pad może nie jest aż taki ładny. Znaczy jest ładny, ale kurde nie, to jakby miał funfle, to byłby lepszy. Jeśli chodzi o outfit, to bardzo ładna jest ta koszula, ale nie jest za bardzo w moim stylu. Kapelusz bardziej indiański mi się kojarzy, chociaż no nie wiem, czy to jest indiański, ale ja wolę te kapelusze wzorowane bardziej na takich kowbojskich, jak były te poprzednie. Te sety to są o wiele ładniejsze niż te, które dodawali ostatnio pastelowe w Globalu. One są o wiele gorsze niż te, które teraz widzimy. No i mamy pieska, słodkiego pieska. Oczywiście w sumie te terriery to są te same pieski, które były ostatnio na przecenie, tylko że tym razem mają zmieniony kolor. W sumie to jest jeden piesek z tego, co <laughs> widzę teraz. I on ma taką słodką, czerwoną chustę, więc też mega fajnie. No na te zestawy naprawdę bardzo czekam i bardzo mi się podobają. Mogę porozmawiać z moim koniem, czekajcie. Popcorn tryska energią, chce wszędzie biegać. Czuję się, jakby pod tobą była rakieta gotowa do startu. Niech popcorn pozbędzie się nadmiaru energii, pora na galop. Że on nie galopował, no ale dobra. Tak czy siak. A i jeszcze w sumie, jako taką ciekawostkę, mogę wam podać link, oczywiście będziecie go mieli w opisie, do kreatora postaci w Star Stable. To jest taka próbna wersja interfejsu postaci i wybierania go troszkę jak w Simsach, wiecie. Możecie sobie sprawdzić na przykład teraz, jak wasza postać będzie wyglądała w Star Stable. Tak szczerze, to mi się to mega nie podoba, że te postacie tak wyglądają i ich nie poprawili, ale może jest taki malutki cień szansy, że to jednak naprawią. No nie jestem z tego zadowolona, tak czy siak link macie w opisie oraz w komentarzu przypnę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, to by było na tyle. Oczywiście za tydzień jest tęczowe święto, więc będzie dużo się działo, będą tęczowe też magiczne konie z tego co wiem, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.